Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście w kolejnym filmie z Army trzy. Ja ustawiłem trzecią osobę ostatnio? Czekajcie, ustawiłem trzecią osobę ostatnio? Wait a minute. Wait a minute. A, ostatnio chyba włączyłem. Tak, dobra. Przebiegniemy się tutaj. Okej. Okay. Już zapisów nie ma, jest tylko ten zapis, jak wyszedłem z gry. Sobie wezmę trzecią osobę. Będzie mi łatwiej się przekradać, bo właśnie jest jakiś ten. Chyba. Tam też jest. A, zapomniałem, że to jest kurwa to zjebane radyjko. Tam trzeba iść. Nic nie ma. To jest ta ciężarówka? I kolejnego typa na dachu. Flagę. On zszedł właśnie z dachu. Jak ta ciężarówka, czekaj, jak ona miała? W furgonetce Astry stojącej gdzieś na terenie strony narodowego. Pójdziemy tą stronę. Okej. No cóż. Jest problem, bo się skradamy, a w armii ta skradanka nie jest wcale najlepsza. Gdzieś na terenie obiektu. No, obiekt jest kurwa niewybitnie wielki. To jest tamta ciężarówka?
Chyba tak. Kurwa, teraz chyba to było osiemdziesiąt coś, nie?
Echo, z tej strony Szary Wilk, odbiór.
No i chuj, chciałem zrobić. Chyba ją mam, ale spróbuję jakoś to obejść. I z jelca nie ma u góry. Fajnie, że oni się świecą. Mi pomaga strasznie. Przejdziemy trzecioosobową kamerą, bo... Bo tak. Mi to pomaga strasznie. Żeby się kurwa skradać na pierwszoosobowej z tej, to mi się spochlastał. O kurwa. Jak on mnie nie zobaczył, to jest kurwa cud. Tam jest ciężarówka. Dobra.
Okay, a white van.
Aiden, dajesz. Obejdziemy ją naokoło. Z racji tego, że... Z racji tego, że jestem kurwa pochylony za bardzo i się zaraz połamię. Okej, poprawimy się i idziemy dalej. Nie było tak źle.
I rescued Eddie.
You ninja badass, you. Okay, great job. Now exfil and head back to the route. Over.
Yeah, I'm Oscar Mike. Out.
Nie to pokazywało. Hm. O kurwa, ja go mam na plecach teraz. <laughs> Ja pierdolę, dobra. Postaramy się uciec z nim. Tą samą drogą, co tu przyszliśmy. Dosłownie tą samą. Tylko że wtedy trzeba uważać tego typa przy bramie. Tym jebanym ninją. Tym pierdoloną wiewiórką, której nie widać.
Na chuj. Nie widział mnie. O chuj, kurwa. Nie. Widzieli mnie. Fuck! Czytaj. A, widzieli mnie. Kurwa. Dobra, mam go na plecach. Próbujemy jeszcze raz. Ten mnie widział z prawej bardziej. Ten tamten. Jednak kurwa ten dron wystaje mocno. Nie, kurwa widziałeś stamtąd, czekaj. A bo ty na wieżyczce teraz stoisz, okej. Okej, okej, okej. Prawie spadłeś z niej, żeby coś. Nie jest źle, nie jest źle. On tu idzie teraz. Pójdź w lewo, żebym cię nie widział. Już, już cię nie widział. Okej. A teraz stoisz. Moja szansa. Chuj, nie widział mnie. Ja pierdolę, nie widział mnie. Ja pierdolę, on się odwrócił w moją stronę. Już wbiłem w krzaki, on się odwrócił, ja pierdolę. Częstotliwości drona dłużej. Na razie nie. Teraz się musimy ewakuować. U góry tam stoi? Chyba nie. Nie, przeszedł gdzieś, okej. Wow, okej. Kurwa, więcej tam ich stoi teraz. Wcześniej ich tam tylu nie było, kurwa, jego mać. Tu coś.
Brawo. Tutaj napierdalacie sobie. Eee...
Meldunek o pozycji. Odbiór.
I chuj. Nie działa tak jak chciałem, dobra. Idziemy tędy. On tam siedzi dalej, tylko się trochę bardziej skitrał. Ich tutaj tylu było, tylko że ich nie widziałem. To jest możliwe. Dobra, po kamieniach przeszedłem. Dobra. Idziemy s... Chuj, dobra, spierdalamy. O, kurwa. Dam radę, dam radę, dam radę, gdzie jest punkt? Kurwa, uciekam z niego. Tędy. Będę kurwa wymęczony, a i tak przebiegnę to, żeby wyjść z tego punktu jebanego. Kurwa, gonią mnie. Kurwa, te opuszczenie strefy zagrożenia bardziej kurwie jak ten. Dobra, zapisz grę szybko. Właśnie te kamienie. Na nich przygotujmy. Ile tędy będą szli. Tutaj coś gadają. Albo gadali. Nic? Cisza? Nie widzę żadnych światełek. Teraz kierujemy się tam. Dobra. Zapisz grę jeszcze raz. Bo mogę. I lecimy.
To fajnie jakby wiecie coś widział, nie? Wiecie, to byłoby bardzo fajne. Słuchanie gry. Serio, kolejna strefa zagrożenia. Okej. Dawaj tą małą. Coś gadają? Nie, ale tam cały czas stoją. Wróć do określenia obcych miniaturowym G na plecach. A co, tych tam nie ma? No kurwa, tam nikogo nie ma. O chuj chodzi? Ostrzelane samochody? No chuj, grę mi zapisało. Kiedy jest y, zapis gry? dwunasta dwadzieścia cztery, dwunasta, dobra. No podejdę tam. Że ja nikogo nie widzę. Jakby kurwa wytłukło. Okej. Dosłownie nikogo nie widzę. Czyli co, przez to, że... Okej.
Jack, Rudwell. Any of our boys been on a killing spree? Over.
Uh, nope. Negative. Why?
There are dead bluebells everywhere. Looks like a bad day in Takistan down here. Over.
Didn't hear any shots fired. And if it was a boomer, I reckon we'd have seen it. Over.
I don't want to hang around, so what am I doing? Over.
No idea. Doctor Chapek wants to know if you can see anything squishy. Over.
Uh, not really. It seems kind of dead. There's black gunk on it. You know, like some sort of necrosis.
Okay, so it's safe to say there's nothing squishy. Then we want a... A what? Composite? A composite sample. Oh, gotcha. The laser. Yeah, shoot it with the laser, Rudd. Huh? Oh, sorry, correction. Can you pulse it with the laser, Rudd? Over.
Copy, no problem. Should be able to manage that. Out.
Okej, sterujemy sobie ze załogowcem. Eddie jest z nami. Zejdźmy sobie do niego. Schowałem się w krzakach, na wszelki wypadek. Wariant Eddie E jeden miniaturowego I G V zawiera laser próbkujący, umożliwia szybką identyfikację większości znanej kompozycji pierwiastków dzięki bogatej wbudowanej bibliotece. Przełącz na tryb optyczny bezzałogowca i wybierz F. Laser próbkujący, trzymaj główny przycisk myszy. No dobra, podjadę sobie jeszcze. Jak tu się... O, tak się wbijał, tak się zniżał jak na Zeusie. A tak się... Dobra.
Huh. You bet your ass it's unknown. Jack, I got a reading. I'm bailing.
Nice job. Don't forget Eddie, we're gonna need him. Out.
Okej. Gdzie ja leżę? Tam gdzieś leżałem.
The weight of this thing.
You better expedite, Rudd. Bluebells are gonna realize their squad's not moving soon. Over.
Yep, Wilco. I'm making tracks. Out.
Rudd, Kingsley checked in.
Okej. Okej.
Apparently he's got eyes on a heavy machine gun covering the road from Polana. It's to the south, on the outskirts of the village. I told them you could probably work some magic. It's an autonomous weapon, so it'll have an M-spec signature. Say between three ninety and five hundred megahertz. If you chance across a spike somewhere in that range, hit me up. Over.
Copy. Can't we just avoid it? Over.
Nope, not this one. The L T wants it gone. That thing's a pretty indiscriminate killer. And there's a lot of our guys wandering around out there.
Okej.
We don't want them getting any free ballistic therapy. Oh yeah, and also, we got intel on a burning wreck. Sapphire spotted it south of Scala. That's the hill, not far from where you are now. Could be a helo came down when that pulse hit. Might even be one of ours. Reckon you can swing by, see what's going on? Over.
Roger. Providing I don't get my ass shot off.
Ja pierdolę, te przejście z tej strefy zagrożenia jest tak pojebane. Dobra, zapisz grę. Tak.
Gun. Out.
Samo zapisało nawet. Autozapisie. No tak, mam wieżyczka automatyczna i... Olo? Tutaj to? Wyłącz wieżyczkę. Na pewno to trzeba zrobić. Skierujemy do wieżyczki.
Rudd, I got an update from Sapphire. The alien entity's gone quiet. Seems he's settled down someplace. How about you use the Spectrum device, find out what he's up to? Maybe we could put things straight. You know, establish peaceful contact.
Nope. I don't want to get mindfucked again. Over.
Hey, don't be like that. I think he was reaching out to you. Anyway, chain of command. Corporal, Specialist.
<laughs> That's funny. You giving me orders now?
Yeah, it's my prerogative, ain't it? Trace a signal and try a cultural exchange of some sort. Out.
Jedzie na Olo. Cały czas tam gdzieś w górze. Kurwa, coś migło na dole. Pierdolę, kurwa. Aha, śledź sygnał obcych tutaj. Tam coś było. Tam gdzieś się pojawia. O. Zdanie gry.
Stipe, I found him on the spectrum. Same signal. Sounds like a dolphin. You know, with the clicking and shit.
You speak dolphin, Rudd?
It ain't one of my six, pal. Sorry.
Too bad. Stay with it, and let us know when you get eyes on. Out.
Odszukaj obiekt obcych? Co? Okej. I gdzieś tutaj. No to jest kampania foliarzy dla foliarzy, ale powiem szczerze, że kurwa trochę creepy. To jest najbardziej, najbardziej creepy rzecz w tej kampanii to jest to, że nie mamy żadnej takiej walki stricte przez dłuższy czas, jak to było w podstawowej armii, a strzelamy, strzelamy. Tylko że to będzie właśnie strefa zagrożenia. Czemu? Tego kurwa chuja na plecach. Coraz bliżej go słyszę. Teraz lepiej.
Dobra, niebiescy gdzieś łażą. Polaczki. Cebulaczki. Nie wiem, czy ja mam się bać bardziej tutaj łazić, tam jakiś płot. Zbieranie sygnałów. Znaczy, że będziesz miał... A to wiem. To wiem, że gra mi przypomina. Jest drut. Cable. Kable. To się zbada, interesujące miejsce. Kurwa. Weź to przypnij teraz. Mogę wyjść z tej strefy śmiesznej, zanim to sprawdzę. Zapisz tu grę. Ale okej, moi drodzy, bo odcinek jest już wystarczająco długi, a trochę stresu przed pracą mi się nie chce przydawać. Więc mi się nie przyda, więc ja się będę z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach foliarzowej kampanii. Na razie, cześć i pa.